Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię w Instant Pot zupę tajską z kurczakiem i batatami. Jeżeli lubicie smaki azjatyckie, to zdecydowanie jest to zupa dla Was. Robi się ją błyskawicznie, zaledwie kilka produktów i zupa gotowa. Bez podsmażania, wszystko wrzuca się na zimny garnek. Bardzo polecam, koniecznie musicie wypróbować. Oczywiście wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem na YouTube. Można tą zupę konsumować z kawałkami ziemniaków i mięsa, jak również zblendować i jeść jako zupa krem. Zostańcie ze mną do końca, ja również Wam zdradzę tajemnicę, skąd wzięłam przepis na tą przepyszną zupę. Zapraszam do obejrzenia filmiku. I jak zawsze zaczynam od moich produktów. Mam tutaj uszykowane dwie duże piersi z kurczaka. Po pokrojeniu zważyłam około pięćset pięćdziesiąt gram. Dwa duże słodkie ziemniaki, bataty około sześćset gram. Dwie puszki mleka kokosowego. Nie musi być organiczne mleko. Bardzo ważna przyprawa do tej zupy, czerwona pasta curry. Woda, później Wam powiem, ile dokładnie tej wody, świeża kolendra, którą dam do zupy, do gotowania i później, żeby posypać na talerzu, sól, pieprz i będę korzystała z mojego sześć quart Instant Pot. Moje bataty są naprawdę duże, także wszystkiego nie wykorzystam, obrałam je i biorę się za krojenie. Kroję je w taką kostkę, jakie lubię jeść ziemniaki w zupie. Także taką małą kostkę, nie za mała, ale nie za duża. A skąd wzięłam przepis na tą zupę? Ha! W zeszłym tygodniu byłam u kuzynki na kawie i poczęstowała mnie właśnie tą zupą zrobioną w Thermomixie. Długo się nie zastanawiając, spisałam wszystkie produkty, przemyślałam i mówię, przecież taką zupę można zrobić bardzo łatwo w Instant Pot, tylko po prostu zwiększyłam liczbę produktów. Zupa tak mi zasmakowała, że wzięłam u kuzynki dokładkę i od razu za kilka dni zrobiłam sama. Ok, bataty skrojone, specjalnie zważyłam, żebyście widzieli, że mam tutaj sześćset gram. Wiem, że po prostu niektórzy lubią robić przepisy co do grama. Taki kawałek mi został, jeżeli macie ochotę, to oczywiście wszystko możecie skroić. Piersi z kurczaka miałam dwie sporawe, także kroję je teraz również w taką kostkę, jaką lubię jeść w zupie. Troszeczkę drobniej niż te słodkie ziemniaki. Również po skrojeniu zważyłam i zaraz Wam pokażę. Moje piersi z kurczaka ważą pięćset czterdzieści cztery gramy. Oczywiście, jeżeli macie troszeczkę mniej albo więcej, nic nie szkodzi. Dwie puszki mleka kokosowego, jedna puszka czterysta mililitrów, czyli ogólnie osiemset mililitrów na ten przepis.
Skoro jest to zupa tajska, to oczywiście musi być mleko kokosowe. Dobrze wymieszałam i otworzę sobie tutaj te dwie puszki. Dla tych, którzy jeszcze nigdy nie gotowali z mlekiem kokosowym, tak wygląda to mleko. Ok, wszystko gotowe, więc zaczynam. Do zimnego garnka wrzucam pokrojone piersi z kurczaka, bataty. Wlewam wodę, tutaj mam odmierzone sto pięćdziesiąt mililitrów, ale śmiało dwieście mililitrów możecie dać. osiemset mililitrów, dwie puszki mleka kokosowego, dwie małe łyżeczki soli koszernej. Pamiętajcie, że ja używam sól koszerną i ona jest troszeczkę mniej słona od zwykłej, także ostrożnie z tą solą. Teraz około pół łyżeczki pieprzu. Również pamiętajcie, że takie przyprawy to można dodać więcej po otwarciu, także delikatnie. I teraz czerwona pasta curry. Tutaj moja jest napisane, że jest hot, czyli że jest pikantna. Także ja zaczęłam, słuchajcie, od jednej łyżeczki, ale już Wam powiem od razu, dodałam trzy. Także śmiało trzy małe łyżeczki możecie od razu dodać przed gotowaniem. I teraz dwadzieścia gram kolendry. Ja sobie tą kolendrę jeszcze tutaj szybciutko na drobno pokroję, zanim ją wrzucę do garnka. Tak około dwadzieścia do dwudziestu pięciu gram kolendry świeżej śmiało możecie dać. I pamiętajcie, żebyście mieli troszeczkę jeszcze odłożonej, żeby można było posypać na talerzu na świeżo przed jedzeniem. I to wszystko, moi drodzy. Tylko pokroić ziemniaki, piersi z kurczaka, wrzucić resztę produktów i gotowe. Zamykam przykrywę, ustawiam zaworek w pozycji sealing, żeby zebrało się ciśnienie. Ustawiam garnek na opcję manualną, w innych może być ta opcja pressure cook, tylko na sześć minut. Teraz garnek będzie zbierał ciśnienie i jak zbierze ciśnienie, odliczać będzie do dołu. Po skończeniu w moim modelu wyskakuje L O zero zero, to znaczy, że się skończyło i robię szybkie odparowanie, czyli od razu po skończeniu otwieram zaworek. Jak ciśnienie odparuje, bezpiecznie można otworzyć przykrywę i proszę bardzo, zupa zrobiona. sześć minut jest to idealny czas na ugotowanie takiej zupy. Dłużej absolutnie bym nie gotowała. Nie chcecie, żeby te bataty Wam się rozgotowały. No chyba że będziecie po prostu robić z tego zupę krem, tak jak ja Wam pokażę później. Zupa pachnie nieziemsko, możecie sobie tylko wyobrazić.
I spójrzcie, super ta zupa wygląda. I teraz Wam powiem od razu, ta zupa, kolor zupy będzie w zależności, ile dacie tej pasty curry. Oczywiście trzeba posmakować, czy nie trzeba dodać więcej soli i pieprzu. Dla mnie jest idealnie. I tak jak mówiłam, jak pokazywałam Wam na początku, ja dałam tylko jedną łyżeczkę tej curry, po prostu nie byłam pewna, czy ona rzeczywiście jest taka bardzo pikantna. Bardzo się zdziwiłam po otwarciu, w ogóle nic nie było pikantnego, także teraz dodam jeszcze dodatkowo dwie łyżeczki. Śmiało trzy łyżeczki możecie dodać do tej zupy. I jak zwrócicie uwagę, po dodaniu więcej tej pasty zupa od razu zmienia kolor, robi się bardziej taka pomarańczowa. Także im więcej pasty, tym bardziej ciemniejsza i bardziej pomarańczowa będzie ta zupa. Teraz troszeczkę już czuć tą pastę. Zupa nie jest cały czas pikantna, ale ma taki, takie kopnięcie, mogę powiedzieć, taki fajny posmak pikantności, bo taka ona właśnie powinna być. Teraz posmakuję sobie ziemniaki. Ziemniaki po prostu rozpływają się w ustach. Kurczak sześć minut, drobno pokrojony. Jest to idealny czas, także wszystko jest ugotowane idealnie. I jak wcześniej wspominałam, można jeść tą zupę na dwa sposoby. Z kawałkami ziemniaków i mięsa, tak jak tutaj widzicie, jak również można zblendować i jeść jako zupa krem. Także połowę zupy odlałam sobie do garnuszka. Mąż sobie zażyczył, żeby jeść tą zupę z kawałkami ziemniaków i mięsa, także to jest porcja dla niego, a połowę zupy ja sobie zblenduję takim oto ręcznym blenderem i pokażę Wam zaraz, jak ta zupa pięknie się prezentuje jako zupa krem. Zupa się szybko zblenduje, bo wszystko jest miękkie. Również polecam tą zupkę dla małych dzieci, tylko oczywiście pominęłabym może tą pastę curry albo dałabym tylko troszeczkę. Zdrowa zupa, bo jakby nie patrzeć, dawałam tutaj mleko kokosowe, kurczak, bataty, troszeczkę przypraw. Także bardzo polecam właśnie dla dzieci, które zaczynają jeść zupki. Przepyszna zupa. Ja u kuzynki jadłam jako zupę krem, dlatego stwierdziłam, że również sobie troszeczkę zblenduję. Bardzo polecam. To jest przepis nie za duży, także jeżeli chcecie mieć naprawdę dużo tej zupy, to proponuję zrobić po prostu podwójną porcję. Czas gotowania będzie wtedy taki sam, bo pamiętajcie, że w Instant Pot gotując cokolwiek nie zmienia się czas gotowania, pomimo że zwiększacie liczbę produktów.
Także zupa prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, smakuje jeszcze lepiej. Oczywiście na wierzch jeszcze trzeba posypać świeżą kolendrą. Jeżeli wypróbujecie, dajcie mi koniecznie komentarz na YouTube pod filmikiem, bo będę ciekawa, jak Wam smakowało. I jestem również ciekawa, czy robiliście jako zupa krem i jaki rodzaj tej zupy Wam bardziej smakuje. Jeżeli nie macie jeszcze takiego garnka, to zachęcam do zakupu i przypominam, że rozpoczęłam współpracę z dystrybutorem Instant Pot z Polski. Jeżeli użyjecie kod rabatowy ode mnie, dostaniecie dodatkowe dziesięć procent przy zakupie zniżki, także nie ma na co czekać, czy kupicie garnek przez telefon, czy przez internet, czy osobiście w sklepie. Pamiętajcie, żeby podać kod rabatowy tylko i wyłącznie ode mnie dziesięć procent, także nie czekajcie. I jak zawsze subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.